Za nami czwarta edycja nagrody Okulary księdza Kaczkowskiego Nie widzę przeszkód. Bardzo dziękujemy.
Muszę powiedzieć, że w pomaganiu i w ogóle w jakimkolwiek działaniu nie znoszę lipy.
Serdecznie Państwa witam na gali finałowej, czwartej gali Nagrody Okulary księdza Jana Kaczkowskiego.
Dla naszego Pucka małego, dziesięciotysięcznego miasta, ksiądz Jan stworzył zupełnie inne życie, inne życie społeczne. On był prekursorem tego życia społecznego, a to, co jest innego, innego standardu, innej jakości, a to, co jest najważniejsze, to to, że następuje kontynuacja. I to słowo kontynuacja jest dość kluczowe w tym wszystkim według mnie, a może najważniejsze. Niech wszystko trwa, kontynuujmy to dzieło. Dziękuję wszystkim. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, Pani Hanno.
Jej fundacja co roku udziela pomocy kilkuset młodym osobom, zmieniając ich życie na lepsze, często zastępując dom. Kilkaset razy do roku Agnieszka Sikora nie widzi przeszkód. Zapraszam.
Agnieszka Sikora, Fundacja Po Drugie.
Bardzo wielu ludzi nie wie. Politycy często nie wiedzą, ale też przeciętne osoby, obywatelki, obywatele tego kraju nie wiedzą o tym, że jest bezdomność bardzo młodych ludzi. Ludzi, którzy mają osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia lat i tak naprawdę bardzo często są bezdomnymi przez całe swoje życie. Bardziej nagrodą jest dla nas to, co robimy na co dzień i to, co zrobi ten młody człowiek, który do nas przyjdzie. Jeśli on się podniesie, jeśli zmieni swoje życie, jeśli to życie jakoś fajnie y, poukłada, to to jest taka nagroda, której my oczekujemy. A ta ogromne zaskoczenie.